Widzowie, siemanko. Dzisiaj tworzymy nowy świat, ale niestety nie, nie, nie wysłał mi się tamten odcinek, nie nagrał i nie tworzę tego świata od początku, bardzo mi przykro. Ale udało nam, ale udało nam się znaleźć opuszczoną kopalnię i kilka diamentów na <laughs> dziesiątym poziomie. Ale też gramy z moim, no, z moim innym kolegą, z którym jeszcze nie nagrywałem odcinków. O, złoto. Tak, z nim jeszcze odcinków nie nagrywałem. I my się zaraz do niego, widzowie, depniemy i, i wam go pokażę. Gramy też, gramy z Antkiem, ze Steve'em i z właśnie z nim. Ja wam już go pokażę. Tylko se no złota nie wykopię tym kilofem. A na tym odcinku, widzowie, myślę, że sobie zbudujemy domki. A wy już zaczęliście budowę domków?
Pewnie, przecież ja już jestem ponad połową.
Naprawdę? Aha.
No mi, ja już prawie, ja już kończę ściany i będę zaczynał budować dach.
Aha, no to niedobrze. Niedobrze, bo ja nie rozpocząłem, nawet z cave'a nie wyszłem. A i widzowie, nie, powiedziałem na tamtym odcinku, co się nie nagrał. Klawisz mi się wyjmuje z komputera. Mi się trudniej gra. Ale zaraz depniemy się do niego, w ogóle wam jego nazwę pokażę. To jest on, Sebixjunior. Seuba. A ile ja mam tego żelaza? Dużo. Teraz to wszystko trzeba przepalić. Dobrze. Więc widzowie, co jest? Więc wychodzimy z tego cave'a. Mam tu też w ogóle świecące jagody. Więc wychodzimy, widzowie, z tego cave'ika i pokażę wam go. Depniemy się do niego.
No nie, no klawiszu. No nie. Już, już widzowie, wyjdziemy spokojnie. Dajcie mi minutkę. Co to jest? O nie, oj! Myślę, że tu będzie bezpiecznie, o ile na szkiet nie walnie. O właśnie, akurat zginął. On... O nie. A wy se tu w ogóle macie łóżko? Ała! Co mnie zabija, ma pół... A bo wy tu spawn pointa daliście. A nie, wy tu po prostu budujecie. Pokaż się, pokaż się. Pokaż się. Wygląda właśnie tak. No pokaż się! Co on zrobił? Gdzieś ty poszedł?
Do mnie do domku.
Steve, ty tu se domek budujesz? Dobra, cześć. Dobra, elo. On wygląda, widzowie, tak, tak, tak. No pokaż się, pokaż. Schowaj siekierę i pokaż się. O, on wygląda tak.
Ty no nie mam miejsca w eku, żeby schować siekierę.
<laughs> A to, to jest kogo dom? Antka czy twój?
Mój.
Okej. Dobra, nie ma... Też nie ma miejsca w eku, żeby ci nic <laughs> ukraść. A, znowu takie lagi. O, dobrze.
Ty, młody.
Tu. To jest ten kilof, co Antek z-, mówił, bo też znalazł portal. No. My sobie tu też domek zbudujemy. Steve, w ogóle chodź tu do nas, <laughs> bo nie będziesz w innej wiosce mieszkał. Tamten, tamten odcinek to, tamten odcinek był troszkę słaby, bo nie chciałem, bo nie chciałem robić mm, miasta bez niczego, bez y, żadnego członka, no i postanowiłem z nimi. dwanaście i dwanaście.
Dobrze. Jakbyśmy sobie ten to zbudowali. Potrzebuję dębowych desek. A ktoś ma dębowe deski?
Ja mam świerkowe.
Okej, ja, ja w ogóle...
Lepiej, żebyście mieli
Czarnego.
Ja cię, ja cię Steve depnę, bo...
drewno. Lepiej, żebyście mieli drewno kupy.
Ej, e, Mati, tam jest, tam jest ten, tam jest dom.
Dobrze.
Ale co jest?
Kurde, klawisz. Tam jest twój dom?
Nie, tam są dęby.
A, dzięki. Dobrze, Stevie. Ja nie mogę.
Nigdy.
Miłosz, przestań.
Ja kopię.
Miłosz, czy tu masz mieć dom w naszym mieście? A dasz mi dębowe drewno? Proszę.
Nie mam dębowego, mam jedynie przerobienie.
Ale ja mam tylko czarnego.
Dobra, co mi się przyda? Proszę, zbuduj się gdzieś tu. No nie, W! W mi się odczepiło, nie mogę się ruszać. Ale ma, masz tu jasne? O, mogę, okej.
To jest.
Tam mi się żelazko piecze, proszę, żeby mi go nikt nie ukradł.
Po prostu jechać. Ej, macie psy, bo ja mam trochę kości dużo. Bym mógł komuś dać.
No, a, a mi byś dał troszkę?
Ja chcę, proszę, chcę.
A ja, ja bym chciał może trzy kości. Trzy kości.
Ja ci wykopałem złoto, syn.
Dam każdemu... Każdemu dam po jednej, a tego, tego złota to ja nawet nie mam.
No
A ja mam diaksy, Seba.
Dobra, dam każdemu po jednym. Bo moje duże to są tylko dwie kości.
A ile ty masz? Cztery?
Dwie kości.
Okej.
Antosia, chodź do siebie do domku. Do skrzynki ci odkładam kości. A Mateusz, sorry, bo mam jednak jedną kość.
Okay. A dałbyś mi tą jedną?
A ty, Antek, miałeś jedną w eku kość.
Czekaj, miałem, czekaj, ja nie mam weku kości. W ogóle widzowie Steve'a pewnie nie słyszycie, ale y, tych dwóch moich kolegów pewnie dacie radę.
Ej, słuchajcie, e, ten, e, chce ktoś kupić ode mnie deski z czarnego dębu?
No i ja mam osiem kłód. No nie, nie mogę się znowu ruszać. Przeklęte klawisze. Mogę tylko na S.
Trzeba tą bielicę zniszczyć, dać normalną trawę. A w ogóle dlaczego my to robimy w świerkowym lesie? No ale dobra.
Wielkowy las to bardzo.
Ła!
Zostaw mi itemy, jasne. Co ty tu masz?
Od świerkowego drewna.
Może czy ty mi coś ukradłeś?
Otwieram.
Chyba nie.
Jesio. Proszę, proszę, dwie. No nie. Boże.
Oficjalnie mam skończony domek.
A mój nawet, u mnie, mojemu, w mojemu, w moim domku nawet się budowa nie rozpoczęła. Okej.
Nie wiem, po co wchodziłem, bo muszę, muszę iść znaleźć owieczkę.
Tak. Tak.
Zabieram swój piecyk. I jak, i jak przewidziałeś, zrobiłem sobie mur z bruku.
Ale to, to był mur, ja myślałem, że to domek tam budujesz.
Budowałem mur dlatego, że byłem pod ziemią.
A ci widzowie, ten, to co Steve budował, to nie był mur, ten dom, tylko mur. Bo Steve jest dzisiaj niegrzeczny i nie zasłużył na diaksa.
Co? A. A to za co?
Dobra, nie, spokojnie, spokojnie, Steve.
E? To zabijesz.
Trzeba tu... A ma ktoś łóżko? Albo troszkę wełny?
Właśnie
Poczekaj, zaraz
Ja
szukam owiec,
wracam.
Ja mam dwie wełny.
Też mam dwie wełny.
E, wampy, powiem, powiem ci, kiedy mnie depniesz.
a ja nie mam ani jednej wełny.
Żebym sobie tutaj zrobił spawn point. Steve, jeszcze raz to zrobisz.
Czekaj, nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie.
I koniec, i koniec.
Czekaj. Co ja ci powiedziałem, że jeszcze nie. Wiesz, co ja chciałem zrobić? Wziąć trzy łóżka w moim domu.
Ty masz trzy łóżka, giń!
Dobrze!
No i przynieś nam trzy łóżeczka.
Dobrze, szczęście, że budowałem to z bruku.
Ej, Miłość, ile ty masz łóżek?
Powie-, powiedział, że trzy. A Antek ma jeszcze te cztery wełny, no to będzie dobrze.
Nie, no.
Znaczy, An-, Antek ma dwie, a ja i mam, i ja mam dwie.
Jeszcze nie.
Nie, ja mam już trzy.
Dobra, depaj.
No ej, to... Po... Ej, no to, a będziecie mogli mi dać jedno łóżko?
No.
No oczywiście, że ci dam. Depaj. Mhm.
Dawaj mi łóżko, dawaj mi łóżko.
A ile?
Graczu pod nickiem Steve, dałbyś mi jedno łóżko?
No. <laughs>
Dałem trzy wampowi.
Ja ci dam, ja ci dam.
Ale to poczekaj, tylko muszę wrócić do domu.
Masz już w domu łóżeczko. Antek, ty nie rób łóżka, też ci już tam postawię. W ogóle widzowie, zaraz wrócę. Dobrze, widzowie, jestem. Ja nie... Nie, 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 Steve idzie. Steve idzie się walić czy coś. No. Co ja ci, Steve, mówiłem? Nie robimy w Teamie Set Die. Masz spawn pointa?
Tak. Ała.
To moje łóżko. Dzięki, Steve. On mi dał żelazko. Chyba.
No trzeba iść spać, ale gdzie?
Jakie ja mam la... Czy ty mnie bijesz? Nie, to zombie. Ja mam za wielkie lagi, zombiaku, proszę. Nie bij mnie, mam dwa serca. Ja nie mogę, to moje łóżko.
Dobra, twoje. Masz, ma ktoś dla mnie łóżko? Bo ja dałem wam.
A masz wełnę?
Nie, skończyła mi się.
Idź stąd!
Czy ktoś ma dla mnie łóżko, czy nie?
Czekaj, zrobię sobie inne. Czekaj.
A...
Dobra, Stevie. Dobra, Antek. Dasz mi jedną wełnę? A on ma wełnę? Nie ma. Sebix nie ma. To mogę wełnę. Czekaj, bo mam takie lagi. O, dobra. Wełna. Crafting. Masz, Stevie.
No hita szkieleta.
Dobra, idę po mopki.
Chłopaki, jak coś, to ja idę do toalety. Za chwilę wrócę.
Rozumiem.
Idę spać.
No idź. Aha, ci tu, tu pewnie tu komuś wybuchł creeper.
Auć!
Może dalej ode mnie, co?
Dobrze.
Ja mam za wielkie lagi. Antek, możemy już iść wszyscy spać?
Nie.
Ach.
Ja już śpię. Ej, wampy, śpisz. Wspaniale. Ant, śpisz.
Mój klawisz.
Co jest?
Kurde, mój klawisz, jak go włożyć? Jezu, mój komputer cały szaleje.
Uuu.
Steve, musiałeś!
Ja pierdzie, co się, co my, co, co my mówiliśmy? Nie robimy Team Set Die.
Kto zrobił Team Set noc?
<laughs>
Ale znowu musi być noc.
Śpimy. To chcę się wyspać i spać.
To śpi se.
Czemu nikt nie śpi? Proszę, śpijcie wszyscy.
Proszę bardzo, nie chodźcie wokół mojego domku, bo tam z tyłu jest creeper.
Ja bo... A tam szkielet! Idę. Idę go zabić z takimi lagami. Antek, to mój szkielet, proszę, ja nie mam kości. Nie! Ja mam lagi, ja tu... Daj mi troszkę kości. Ała! Creeper odkrył węgiel.
O!
To kto idzie?
No, zginę! No jeszcze zombie villager.
Masz strasznie dużo małych zwierząt.
Strasznie dużo mobów, no.
Ja idę do tajnej bazy Steve'a, no.
No. Oddawaj moją ziemię, zombiaku jeden. No, no jak ja drewno postawiłem. No nie, znowu nie mogę chodzić. Takie brzydkie drzwi sobie weźmiemy, a przecież ja mam...
Już, yy,
To ktoś śpi.
nie, przecież ja mam ciemno dębowe.
Błaga!
Po co ja robiłem takie dziadowskie?
Błaga, kto, niech ktoś pójdzie spać, bo ja nie chcę, ja nie chcę aż tak długo spać.
To jest czarny, a to nie jest ciemnodębowe. Tak, ciemnodębowe.
No właśnie wiem, nie idź tam.
Ale spoko, ale creeper w wodzie przecież nie rozwala.
Nie! Aha, Antoś, mam do ciebie pytanie.
O, zrobię kodami.
Nie, żadnymi miłoszkodami, żadnymi Steve kodami.
Musisz przepalić ten.
Ile ten odcinek w ogóle trwa?
Pośpijcie!
O kurde, jest za długi już.
Pośpijcie!
Widzowie, dokoń, dokończę domek poza odcinkiem, pokażę wam na następnym odcinku. Dziękuję bardzo, dziękuję za oglądanie. Do następnego odcinka. Pa, pa, puu!